Szczęść Boże, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj film, na który, że tak powiem, ja osobiście bardzo długo czekałem, chciałem go Wam zaprezentować. Będzie to film o maczy. Zatem w związku z powyższym, ponieważ jest to herbata sproszkowana i tak naprawdę nie będzie to film o maczy, a za chwilę się o tym dowiecie dlaczego, no to nie będzie oczywiście wąchania tej herbaty za pomocą gaiwanu, ponieważ no nie da rady tego zrobić, mówiąc krótko. Najpierw jednak chciałbym Wam przedstawić przyrządy, w których się pije, prawda, za pomocą których się macie przygotowuje. Zatem najpierw tutaj, jak widzicie, różowy maciawan. Różowy to ulubiony kolor mojej córeczki, prawda, zrobiony ceramiką hagiyaki japońską. Maciawan, można powiedzieć właściwie to jest Ippukuan Shizuoki. Jest to mini maciawan, prawda, maciawany są takie typowe, są znacznie większe. No i tutaj warto, żeby ten maciawan był dość duży, dlatego że będziemy roztrzepywać właśnie tą herbatę typu macia. Czym ją roztrzepujemy? Ano, mamy tutaj taki, prawda, oto pędzelek bambusowy, prawda, taki o, tak wygląda, moi kochani. I co jest bardzo ciekawe, to on jest wykonany, ten tutaj, nie jest wykonany ani w Chinach, gdzie się zwykle wykonuje, ani w Japonii, gdzie również zwykle się wykonuje, tylko tutaj mamy napisane wyraźnie, moi drodzy, ja wam tu przeczytam, że jest to Japanese Steel, ale prawda, Shamila by Interni, nie umiem tego dokładnie przeczytać, Handelsgesellschaft GmbH Nordenstedt Germany, prawda? Widzimy tutaj napisane, tak? Ja muszę okulary zdejmować, jak czytam, ponieważ źle widzę, prawda, przy czytaniu. W okularach natomiast źle widzę bez okularów, patrząc w dal. Także tak tutaj to wygląda. Zatem mamy taki oto przyrząd, tak, do roztrzepywania maci. Możemy również użyć spieniacza do mleka, no ale tutaj ja jestem tradycjonalistą i wolę używać przyrządów tradycyjnych. I teraz kolejna sprawa, mamy tutaj ciasiaku. To jest taka łyżeczka specjalna, prawda, wykonana również z bambusa. Ona kosztuje 22 zł. Ten maciawan kosztował mnie 50 zł w sklepie, oba w sklepie Sikkim. Tu niestety, ale muszę pewną rzecz powiedzieć, dlatego że pani w sklepie Sikkim Notabene sklep z całkiem dobry sklep z herbatami, nie wiedziała tak naprawdę, co to jest ciasen. Musiałam jej to wytłumaczyć, co to jest ciasiaku. Uważam, że pani powinna to wiedzieć. Pracuję w końcu w sklepie z herbatą, a nie w Biedronce. Dobrze. Ja będę też posługiwał się troszkę notatkami, dlatego że no tutaj nie wszystko jestem w stanie spamiętać. Ale najpierw powiem Wam tak. Troszeczkę króciusieńko o herbacie Macia, ponieważ to nie będzie Macia. Za chwilę dowiecie się dlaczego. Po pierwsze, Macia tak naprawdę to jest herbata tęcia sproszkowana. Herbata, która jest zacieniana przez, z tego co pamiętam, co najmniej 2 tygodnie, czy tak jak gyokuro, prawda? I ta herbata jest, moi drodzy, później mielona. Ona jest albo mielona mechanicznie, wtedy mamy tą tańszą macię. Macie na przykład kulinarną, prawda, do kulinarnych różnych ciastek, ciasteczek, prawda, lodów i tak dalej używaną. Albo mamy też macie, słuchajcie, już ceremonialną. Ona jest robiona przy pomocy żaren. Chyba 40 gram takiej herbaty należy przy pomocy żaren, prawda, ciężką pracą robotnika, że tak to określę, wykonywać, moi drodzy, 3 godziny na 40 gram takiej maci, czy 30, nie pamiętam dokładnie. Ceny takiej maci, prawda, porządnej, to jest 80 zł za 30 gramów. Także to jest kawał pieniądza, tak? A potrafią być i droższe. To nie są tanie rzeczy. Natomiast ja tutaj, moi drodzy, będę opisywał co innego, ale jeszcze za chwilę do tego dojdziemy, bo jeszcze o maci troszkę. Macia w ogóle, moi drodzy, czy też może inaczej, herbaty sproszkowane, tak? Pojawiają się za czasów dynastii Tang. Już za czasów Luyu. Natomiast już tak bardziej powiedzmy, moi drodzy, to one pojawiają się za dynastii Song, czyli już troszkę później, prawda? I tutaj mamy, tu muszę sięgnąć do notatki, tu mamy, moi drodzy, coś takiego jak rok 1103. Wówczas to powstaje przez buddyjskich mnichów Zen, powstaje coś takiego jak Chanyuan Chungui. To są zasady czystości zakonu Chan, czyli Zen, prawda, Zen. Czyli to jest bardzo ważne, bo to wtedy właśnie powstają te zasady maci. To wtedy właśnie Za dynastii Song mamy używać nie trzepaczki, prawda, do roztrzepania, miseczki odpowiedniej i tak dalej. Także Japończycy przejmują te rzeczy, prawda, od Chińczyków, że tak to określę, prawda? I mamy 1145, 1141, przepraszam, 1215, ten mnich Eisai, prawda? Pojawia się w Japonii. On to przenosi ten zwyczaj, prawda, do Japonii, ale zwyczaj picia maci tak naprawdę, czyli już taki zwyczaj dopięty, że tak powiem, to czyni wielki mistrz herbaciany Senno Ryukyu. Senno Ryukyu to jest, mamy rok, słuchajcie, 1522-1591, w tych latach ten wielki mistrz żyje. I wówczas mamy pana Senno Ryukyu i wtedy mamy tą ceremonię, prawda, Chanoyu, czyli wrzątek na herbatę, albo Chado, czyli droga herbaty. I teraz krótka rzecz, czym się różni właśnie japońska ceremonia od chińskiej, tak króciusieńko. Japońska ceremonia, przede wszystkim na przykład wsparta w ceramice raku, przede wszystkim ma za zadanie prostotę, tak? Czyli mamy bardzo proste naczynia, bardzo proste czarki, proste ciasiaku, prawda? Tutaj również i pędzelki, tak? Nazywane również tutaj czasenami, prawda? Czy też ciasenami, to raczej tak bardziej miękko powinniśmy wymawiać. I tu mamy właśnie te proste rzeczy, milczenie, tak? Rozmawianie tylko o rzeczach dotyczących herbaty, nie rozmawianie o sprawach politycznych i tak dalej, tak? Każdy ma prawo na to przyjść. To jest ceremonia, prawda, taka jakby zrównująca wszystkich dookoła i ceremonia bardzo piękna, bym powiedział. Oni tutaj bardzo mocno korzystali też z mszy trydenckiej, chociażby podnoszenie właśnie tutaj czarki na herbatę, tak? Dobrze, przejdźmy teraz do właściwego tematu, czyli czym ja się będę zajmował, moi drodzy. Ano, ja się będę zajmował, słuchajcie, to nie jest macia, od razu wam mówię. To jest napisane Tra Matcha, prawda? DK herbaty z Wietnamu. Widzimy tu bardzo piękny obrazek, tak? Bardzo ładny. Z tyłu mamy też sposób przygotowania tej maci. Już wam go czytał nie będę, żeby was nie zanudzać. Także tak to wygląda, prawda, moi kochani? Ale słuchajcie, Tra Matcha wietnamska to nie jest macia. Bo nie każda herbata, to jest bardzo ważne podkreślenia, jest sproszkowana, jest macią.
Bo na przykład w Chinach również proszkuje się herbatę, ale niekoniecznie z herbaty tęcia, prawda? To w ogóle w Chinach zaczęto proszkowanie herbaty, ale nie z herbaty tęcia. A matcha to jest herbaty tęcia, konkretnie. A ta herbata, słuchajcie, ta konkretna tutaj, o której wam mówię, jest wykonywana, słuchajcie, z herbaty Kim Tu Yen z prowincji Lai Chau. Prowincja Lai Chau, no prawie że graniczy z Chinami. Nie do końca, ja tam patrzyłem w Wikipedii, ale prawie że graniczy z Chinami. Jest ta herbata uhonorowana przez Ministerstwo Rolnictwa Wietnamskie, prawda? Jest to, słuchajcie, kultywar znawany w języku Putonghua, nazywa się Yinxuan, przepraszam, Yinxuan. I to jest, słuchajcie, kultywar numer 12. On powstał w 1981 roku na Tajwanie, słuchajcie. A kultywar numer 25, najmłodszy, powstał, słuchajcie, jakieś 10 dni temu. Prawda? Tam jest odpowiednie, znaczy nie ministerstwo, tylko odpowiednie urzędy tym się zajmują, naprawdę, że badają herbatę. Dobra, przejdźmy teraz do tego, jak ta herbata smakuje, jak działa. Jak wygląda ta herbata. Zatem wygląd tej herbaty już Wam pokazuję. Ona wygląda tak, moi kochani. Sproszkowana herbata, tak? Bierzemy teraz taką właśnie ciasiaku, czyli coś takiego, prawda? Otwieramy to coś. Bierzemy na biereczkę. Raz, przepraszam. I drugi raz. Takie coś powinno, myślę, nam starczyć spokojnie na miesiąc, jak nie więcej. I taka herbata, słuchajcie, kosztuje dużo taniej, bo kosztuje akurat 60 zł, co warte podkreślenia to ci Państwo, prawda, nie mają tutaj pośredników, więc jest to herbata brana prosto od rolników. Niestety nie wiem, nie dowiedziałem się, słuchajcie, moi drodzy, w jaki sposób oni tą herbatę tutaj mielą, tak, jak przygotowują. Wydaje mi się, że mogą to robić jednak ręcznie, ale mówię, wydaje mi się, a jaka jest prawda, tego niestety nie wiem. Bierzemy następnie, słuchajcie, wodę, prawda? Zalewamy wodą troszeczkę tej herbatki, tak? I teraz dlaczego ważne jest, słuchajcie, żeby jednak ta herbata, prawda, była, no jakby to wam powiedzieć, żeby jednak ona była, słuchajcie, no, w maciawanie dużym. Dlatego, że się rozchlapuje. Ja sobie spodnie w pracy pochlapałem właśnie tą macią. Tak, bierzemy ten pędzelek. Dobrze jest go namoczyć wcześniej we wodzie, żeby zmiękły te włókienka, tak, i taką jakby fałeczką, czy też X-em bardziej, mieszamy tą naszą herbatę.
Aż powstanie piana. Tutaj jest bardzo ciężko o pianę. No, jak widzimy, nie jest to... W zasadzie ta piana nie powstanie nam przy tej herbacie Kim Tuyen, prawda, sproszkowanej. Ale troszkę ta pianka powstaje, ale bardzo słabo wam powiem. No, zdecydowanie słabiej jak normalnie w macie powinna powstać, tak? Chodzi o to, żeby te grudy wszystkie rozwalić, prawda, bo pijemy wszystko. To jest o tyle dobre, że tak jak mówię, wszystko sobie wypijamy. Całość takiej herbaty. Jak ta herbata wygląda, już Wam pokazuję. Ta herbata wygląda w ten sposób. Widzimy ciemnozielony kolor, tak? Wyraźna, wyraźna ciemna zieleń, prawda? Ciemnozielony kolorek. Ja tak postaram się ustawić, żeby mnie było widać moją facjatę, że tak to określę. O, teraz chyba mnie widać, tak? Ciemnozielony kolor widzimy, prawda? No i zapach słodkawy. Tak, dosyć słodki zapach, dość przyjemny. No i pijemy. Wasze oczywiście zdrowie macie, powinniśmy wypić na 3 łyki. Słodziusia ta herbata jest. Taka słodkawa. W ogóle nie przypomina Shimahao, jeśli chodzi o smak. Troszeczkę może przypomina, ale jednak czuć, że to jest herbata, że to jest zielona, sproszkowana herbata, bardzo smaczna. Mojemu koledze w pracy smakowała, koleżance też. Pozdrawiam bardzo serdecznie, wiedzą kto to. Także również na koniec chciałbym wam powiedzieć o tym, że bardzo serdecznie pozdrawiam ludzi, słuchajcie, z e-herbaty. Ja od nich się wiele dowiaduję, wiele się dowiedziałem, słuchajcie. Naprawdę jestem im mega wdzięczny, bo główne źródła informacji to są właśnie ludzie, słuchajcie. Ludzie, jeszcze raz ludzie. No i strona internetowa, prawda, czasami książki, książek jest niestety mało. Zatem wasze zdrowie piję do końca.
Taka herbata, słuchajcie, jeszcze Wam dodam, że taka herbatka no, daje dużo energii. Poprawia oczywiście tutaj antyoksydację, tak, czy działa antyoksydacyjnie. Również też bardzo dobrze działa, moi kochani, na odchudzanie taka herbata. Także jest bardzo, bardzo zdrowa. No i pijemy wszystko, łącznie z chlorofilem. Patrzcie, nic nie ma. Także szczęść Boże, z Panem Bogiem, trzymajcie się i do zobaczenia. Będzie dużo odcinków o herbatach, ale mniej więcej postaram się, żeby taki odcinek był przynajmniej co tydzień, żeby Was nie zalewać filmami. Szczęść Boże.